Bartek Gałbusia, witam w piątek 28 maja. Zapraszam na Telefakty. Od dziś nowa rzeczywistość. Zluzowano wiele obostrzeń. Czy Aleja 3 Maja doczeka się remontu? Najmłodsi rozpoczynają świętowanie. Od dziś mamy kolejny etap powrotu do względnej normalności. Złagodzono wiele obostrzeń.
28 maja to kolejny etap luzowania dotychczas obowiązujących rządowych obostrzeń. Od początku maja otworzone zostały już kina i teatry na świeżym powietrzu, instytucje kultury, ale również hotele oraz ogródki restauracyjne. Od piątku 28 maja restauracje otworzą również swoje wnętrza, jednak przy zachowaniu ścisłego reżimu sanitarnego. W lokalu obłożenie miejsc nie może być większe niż 50%. Każda osoba wchodząca do restauracji musi mieć zakryte usta i nos. Maseczkę można zdjąć dopiero przy stoliku. Imprezy okolicznościowe, takie jak komunie i wesela, również nie mogą zostać zorganizowane powyżej 50% maksymalnego obłożenia lokalu. Do limitu nie zaliczają się osoby w pełni zaszczepione przeciw COVID-19. 28 maja zostaną także otwarte siłownie, kluby fitness oraz solaria przy limicie jednej osoby na 15 m2. Natomiast w imprezach sportowych na świeżym powietrzu może uczestniczyć do 250 osób. Z kolei od poniedziałku 31 maja uczniowie szkół podstawowych i średnich wrócą do nauki stacjonarnej.
Do limitu osób, które chcą korzystać na przykład z wydarzeń sportowych czy kulturalnych, nie wliczają się ci, którzy posiadają zaświadczenie o szczepieniu. Ministerstwo Zdrowia chce usprawnić system informacji i wprowadza specjalną aplikację.
Przedmiotem, który prawie zawsze mamy przy sobie, jest telefon komórkowy. Teraz może on nam również posłużyć jako informator o stanie naszego zdrowia, a to za sprawą aplikacji Moje internetowe konto pacjenta. Co możemy zrobić przy pomocy telefonu? Po pierwsze, możemy umówić się na szczepienie przeciw COVID-19. Możemy również poprosić o wystawienie e-recepty i e-skierowania. Dodatkowo możemy wykupić swoje leki bez konieczności podawania numeru PESEL. Aplikacja zapewnia również dostęp do ulotek informacyjnych i sposobu dawkowania wykupionych medykamentów. Przydatne z całą pewnością będą przypominajki dotyczące miejsca, daty i godziny umówionej wizyty w przychodni. Z aplikacji może skorzystać każdy, kto posiada profil zaufany, e-tożsamość lub e-dowód. Aplikację mobilną mogą aktywować także osoby, które do tej pory nie logowały się na swoim internetowym koncie pacjenta. Aplikacja ta powstała przy współpracy Ministerstwa Zdrowia i Centrum e-Zdrowia i ma być szybkim oraz bezpiecznym sposobem na uzyskanie informacji o swoim zdrowiu.
Dziś w Ostrowcu obradowali radni powiatowi. Sprawozdania ze swojej pracy złożyli dyrektorzy Szpitala Powiatowego Urzędu Pracy i Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Powiat ostrowiecki podsumował wpływy i wydatki za rok 2020.
W związku z tym przystępujemy do głosowania projektu uchwały.
Podczas piątkowej sesji Rady Powiatu głosowano nad zmianami w budżecie na 2021 rok.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk.
Radni wysłuchali sprawozdania z realizacji programu współpracy Powiatu Ostrowieckiego z organizacjami pozarządowymi, o sytuacji na lokalnym rynku pracy i informacji w sprawie oceny zasobów pomocy społecznej.
Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk.
W porządku obrad znalazł się również punkt dotyczący pokrycia straty, którą wygenerował ostrowiecki szpital, na co obecni na sesji radni jednogłośnie wyrazili zgodę.
Dziś w trybie nadzwyczajnym obradowali również radni miejscy, ale wcześniej z lokalnymi mediami spotkał się prezydent Górczyński i przekazał informację związaną z planami dotyczącymi Alei 3 Maja.
Aleja 3 Maja, droga krajowa, która powinna być wizytówką Ostrowca Świętokrzyskiego, od lat czeka na remont.
Miasto zadeklarowało i dofinansowało dokumentację budowlaną na cały ten ciąg ulic zbiorczych. Ta dokumentacja od jakiegoś czasu jest w Zarządzie Dróg Wojewódzkich w Kielcach. Na tą dokumentację wydane jest pełne zezwolenie na realizację inwestycji celu drogowego, tak zwany ZRID. Więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozpocząć tą realizację.
Dokumentacja dla remontu drogi nr 754 od mostu księdza Marcina Popiela na rzece Kamiennej do skrzyżowania ulicy Radwana z Aleją Jana Pawła II jest przygotowana, ale pozostały do rozwiązania kwestie własności gruntów, przez które przebiegać miałaby droga. Właścicielem 46 działek jest gmina Ostrowiec Świętokrzyski.
Deklarowałem, że z chwilą, kiedy zobaczę, że jest ogłoszony przetarg, to zrzekniemy się tych odszkodowań i nie widząc tego przetargu, ale chcąc wyjść naprzeciw i chcąc pokazać ten szeroko rozumiany interes społeczny, interes dotyczący ogółu społeczeństwa, naszego społeczeństwa, bo przypomnę, że po tych ulicach nie jeżdżą tylko mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego, ale poruszają się też nasi goście przejezdni, którzy przejeżdżają przez Ostrowiec tą trasą. Więc wychodząc naprzeciw i chcąc wesprzeć Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich i chcąc ulżyć marszałkowi, zarządowi województwa świętokrzyskiego, w dniu dzisiejszym bezwarunkowo, nie warunkując niczym, a chcąc pokazać gest dobrej współpracy z wszystkimi, podpisałem dokument zrzekający się przez miasto odszkodowań za te 40, konkretnie 6 działek.
Szacowany koszt remontu, o którym mowa, to około 88 milionów złotych. Kwota, jaką miasto otrzymałoby z odszkodowań, a której się zrzekło, to około 7 milionów złotych.
To jest decyzja, która wytrąca wszelkiego rodzaju argumenty typu, że no nieuregulowana sytuacja, że trzeba odszkodowania płacić, że tutaj 6 milionów, że tu trzeba środki wkładać. To kończy tą dyskusję. I dzisiaj mamy bardzo prostą sytuację. Albo deklaracje, które były zgłaszane przez obecny zarząd województwa, są do podtrzymania, są wiarygodne, no albo będziemy musieli usilnie prosić pana marszałka, żeby nadal Ostrowiec mógł być wspierany również w tej kadencji.
Możemy zadeklarować tylko, że dołożymy starań jakichś tam wszelkich, jakimiś tam ścieżkami ustawowymi, jak pan Arkadiusz tutaj stwierdził. Będziemy dążyć, mamy nawet pomysł, w jaki to sposób to robić, dopracujemy to pewnie, żeby to przedsięwzięcie dokończyć jakoś tam, nie? Będziemy się starać zmobilizować z mojej strony pozostałych radnych, ja ze swojego okręgu też dołożę starań, żeby ci pozostali członkowie, jest ich dwóch, zmobilizować ich po prostu do jakichś tutaj prac na rzecz tej drogi.
O przekazanie działek na rzecz tej inwestycji apelowali również radni Prawa i Sprawiedliwości. Radny sejmiku Arkadiusz Bąk uważa, że są dwie możliwości na sfinansowanie tej inwestycji.
Mamy pierwszą możliwość, to jest wpisanie do RPO bieżącego. Z tym, że tutaj, proszę Państwa, już ta dyskusja z tych ostatnich 3 dni wskazuje na jedną rzecz. To są słowa pana dyrektora Wrony, że uruchomienie w tej chwili inwestycji z jakiejkolwiek drogowej, rozmawialiśmy o kilku, z obecnego RPO jest możliwe tylko dla jednej drogi. Pieniędzy zostało tyle, że któraś z nich będzie robiona. I to oznacza, że musi to być droga, która musi mieć ZRID po pierwsze, bo musi gwarantować zakończenie jej w tej perspektywie. Do 23 roku trzeba te środki wydatkować i rozliczyć.
Druga możliwość to uruchomienie środków z nowej perspektywy.
Już można ponosić wydatki, można robić przetargi, wpisując to w nową perspektywę. Ja uważam, że absolutnie z tej perspektywy, która w tej chwili się kończy, to jest szansa do rozliczenia, zrealizowania, rozliczenia tej drogi w pełni tych środków. Co więcej, w tej chwili możemy jeszcze spróbować oszczędzić na tej inwestycji, na tym przetargu w tym momencie, póki jeszcze nie ma współogłaszanych przetargów innych, bo już nie ma w tej chwili dużych przetargów drogowych. One w tej chwili to byłaby szansa dla nas, żeby dobrą cenę uzyskać.
Przekazanie działek przez gminę Ostrowiec to nie jedyny gest. Prezydent Ostrowca zadeklarował również wsparcie finansowe tej inwestycji.
Pomagamy wielu instytucjom, dzielimy się z wieloma samorządami, więc chcę też zadeklarować i złożyć taką informację, że Tutaj zaproponuję naszym radnym, żeby ekstra 1 000 000 złotych przekazać dla Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, jeżeli pojawi się przetarg na tą drogę. Chcemy ulżyć, żeby już, tak powiem, była pełnia szczęścia. Chcemy dołożyć do realizacji tej inwestycji okrągły milion, żeby ci mieszkańcy, nasi mieszkańcy mogli widzieć efekty dobrej drogi. Tutaj takie uzgodnienia z panem Arkadiuszem Bąkiem, z panem Józefem Brykiem, z panem Andrzejem Swajdą, no z wszystkimi, którzy byli zainteresowani tym tematem. Taka deklaracja z naszej strony.
Remont Alei 3 Maja to jeden z tych najdłużej wyczekiwanych przez mieszkańców powiatu ostrowieckiego. Decyzja władz miasta powinna być znaczącym krokiem w kierunku realizacji inwestycji. Czy plany uda się zrealizować, czas pokaże.
W ubiegłym roku gmina Ćmielów obchodziła 515-lecie nadania praw miejskich. Jednak ten jubileusz odbywał się w cieniu pandemii koronawirusa. Władze gminy podjęły decyzję, że będą świętować również w tym roku. Dziś otwarto wystawę plenerową.
Porcelanowe miasteczko, tak nazwane jest Ćmielów, który ma bogatą historię związaną z produkcją porcelany, a historię tworzą wyjątkowi ludzie, artyści. Jednym z nich jest zmarły w 2012 roku Roman Szlachetka.
Niesamowity człowiek, niecodzienne dzisiaj mamy tutaj wystawę plenerową, zaakcentować chcemy te jego niecodzienne pracy, ogromny talent twórczości swojej, litofania, która jest wykonana w porcelanie, tak techniką bardzo trudną i niewiele osób o niej słyszało, ale dzisiaj możemy również właśnie tutaj zobaczyć, jak przedstawia się katalog jego osiągnięć.
Pracę Romana Szlachetki można było podziwiać na wielu wystawach w kraju i na świecie. Był jednym z nielicznych artystów, którzy zajmowali się litofanią. Przez wiele lat tworzył i pracował w ćmielowskich zakładach porcelany.
Dla nas po prostu w aspekcie porcelanowego miasta ogromne wyróżnienie, że tak zacny człowiek tutaj tą swoją twórczość chciał właśnie zaakcentować w Ćmielowie, bo do wyboru miał kilka miejsc w Polsce, aby pracować. Wybrał Ćmielów.
Hołdem dla artysty i elementem obchodów 516-lecia nadania praw miejskich dla Ćmielowa było otwarcie wystawy plenerowej.
Prace zostały przesłane przez panią Ewę Szlachetkę, córkę pana Romana, i to właśnie dzięki fundacji możemy dzisiaj, Fundacji Litofania możemy właśnie dzisiaj oglądać pracę pana Romana, twórczość pana Romana obserwować na tych właśnie tutaj pracach plenerowych.
W oficjalnym otwarciu wystawy uczestniczyła rodzina Romana Szlachetki, mama, siostry i córki. Najbliżsi opowiadali o artyście i jego twórczości. Zwieńczeniem wydarzenia była projekcja filmu krótkometrażowego o tytule Roman.
Roman Szlachetka i w jego wykonaniu ceramika, litofania, porcelana, czyli no to wszystko, co mówię do tej pory, tutaj jeszcze nie zaistniało w naszej galerii.
Wystawę plenerową zlokalizowaną przy Ćmielowskiej Tężni Solankowej można podziwiać przez najbliższe 4 tygodnie.
Paweł Klusek i Piotr Biernacki, alumni Wyższego Seminarium Duchownego w Sandomierzu, pochodzący z Ostrowca Świętokrzyskiego, w niedzielę 30 maja przyjmą święcenia diakonatu. Uroczystość odbędzie się w kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła.
Tegoroczne święcenia diakonatu w diecezji sandomierskiej ze względu na sytuację epidemiologiczną odbędą się w dwóch lokalizacjach, w Ostrowcu Świętokrzyskim i Nowosielcu. Uroczystości w Ostrowcu celebrował będzie biskup sandomierski ksiądz Krzysztof Nitkiewicz. W kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła święcenia diakonatu przyjmie czterech kleryków, w tym dwóch pochodzących z ostrowieckich parafii, Paweł Klusek, parafia Najświętszej Maryi Panny Saletyńskiej oraz Piotr Biernacki, parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa. Do grona diakonów przystąpi także Paweł Kania z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Ćmielowie. W Nowosielcu święceń diakonatu pięciu klerykom będzie udzielał biskup pomocniczy Edward Frankowski. Diakon to najniższy stopień sakramentu święceń kapłańskich. Diakonat jest przygotowaniem do przyjęcia święceń prezbiteratu. Diakoni mają mniejsze niż księża uprawnienia, mogą udzielać chrztu, rozdawać komunię świętą, czytać Ewangelię, przewodniczyć nabożeństwom, sprawować sakramentalia i prowadzić pogrzeby. Uroczystość święceń diakonatu w kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła rozpocznie się o godzinie 10:30, jednak we mszy świętej będzie mogła uczestniczyć ograniczona liczba osób.
Transmisję z uroczystości będą mogli Państwo obejrzeć na naszej antenie. Początek o 10:30. Na zakończenie telefaktów przypominamy, że najbliższy weekend powinien być zadedykowany dla dzieci. Wiele instytucji i organizacji przygotowało ciekawe propozycje. Muzeum Historyczno-Archeologiczne chce zabrać dzieci do czasów neolitu.
Zapraszamy właśnie na taki Dzień Dziecka z archeologią. Dzieciaki będą miały możliwość uczestniczenia w warsztatach, które się będą odbywały na zrekonstruowanej pradziejowej osadzie. Postaramy się, aby mogły się przenieść do epoki neolitu i przygotowaliśmy dla nich szereg zadań, dzięki którym będą mogli wczuć się w rolę mieszkańców takiej wioski. Oczywiście nie będę zdradzać zbyt wielu szczegółów, ale tych zadań będzie trochę. No i oczywiście po wykonaniu tychże zadań na dzieci czeka szereg nagród i mam nadzieję niespodzianek. Mam też nadzieję, że pogoda nas nie zawiedzie. Prosilibyśmy o wcześniejszą rezerwację, dlatego że liczba miejsc jest ograniczona. Pod numerem telefonu albo na naszego muzealnego maila.
W weekend możemy wybrać się również do Sandomierza, gdzie na bulwarze odbędzie się piknik charytatywny dla Bartusia. Wydarzenie rozpocznie się już o godzinie 11, potrwa do późnych godzin popołudniowych, a wśród atrakcji pokazy samochodów strażackich i policyjnych, kiermasz ciast i zabawek, czytanie bajek, szczudlarze i animatorzy dla dzieci. Piknik zakończy się pokazem Teatru Ognia.
Na poniedziałek mamy zaproszenie dla najmłodszych do Ćmielowa, gdzie o godzinie 16 rozpocznie się wydarzenie, podczas którego spektakl wystawi znany ostrowieckiej publiczności Teatr Blaszany Bębenek, a na Kreatywny Dzień Dziecka zaprasza Biuro Wystaw Artystycznych.
Startujemy o godzinie 10, będą to warsztaty artysta-dyrygent i to będą zajęcia, które będą łączyły w sobie doświadczenia zarówno sztuk plastycznych, jak i muzycznych w odniesieniu do takiego zjawiska w sztuce, jakim jest action painting oraz do zjawiska synestezji. Miejmy nadzieję, że dzieci po tych warsztatach, albo w zasadzie nawet w ich trakcie, zaczną słyszeć dźwięki, a w zasadzie będą słyszały dźwięki, które będą wydobywały się z głośników, ale po warsztatach będą słyszały barwy i widziały dźwięki. Właśnie będziemy się starali odwrócić te zależności. Na te warsztaty już mamy zapisy, także z przykrością stwierdzamy, że już nie można się zapisać. Natomiast można wciąż wziąć udział w warsztatach, które rozegrają się o godzinie 11 i będą to zajęcia, które odnoszą się właśnie do także malarstwa, ale przy użyciu bardzo niecodziennego narzędzia, jakim jest ludzka stopa. I będzie to malowanie przy pomocy właśnie gołych stóp. Mamy specjalne takie płótno papierowe, które będzie rozpostarte na ziemi, ogromnej, niepoliczalnej długości. I wszyscy, którzy będą zainteresowani, a będą w tym przedziale klasy 1-3, będą mogli spróbować swoich sił również jako artyści malarze. Wreszcie trzecie warsztaty, które rozegrają się o godzinie 12 i potrwają do godziny 13, to będą zajęcia, w których młodzi adepci sztuki opracują właśnie takie indywidualne maski niekarnawałowe tym razem, raczej w odniesieniu właśnie do obecnej sytuacji pandemicznej, czyli stworzą takie zindywidualizowane maski przeciwkowidowe. Także wszystkich zainteresowanych bardzo serdecznie zapraszamy, ale to nie wszystkie atrakcje, które przygotowaliśmy ten dzień, bo będzie również spacerownik po mieście.
O tym najważniejszym dla najmłodszych dniu w roku nie mogła zapomnieć Miejska Biblioteka Publiczna, która zaprasza po południu we wtorek.
1 czerwca zapraszamy dzieci, zapraszamy ze swoimi rodzicami, z opiekunami do biblioteki od godziny 16 do 18. Biblioteka przygotowała taki cykl swoich zajęć dla dzieci właśnie. Będziemy chcieli pokazać wtedy na żywo nasz teatrzyk Obibo, który miał swoją małą premierę kiedyś, ale jedynie w sieci. Mamy nadzieję, że uda nam się to pokazać tutaj na zewnątrz, na świeżym powietrzu. I oczywiście przygotowaliśmy oprócz tego jeszcze kilka takich punktów, między innymi będą przeprowadzane warsztaty, te, które u nas się umownie nazywa multisensoryką. Mam nadzieję, że będzie to nie tylko pokaz, ale być może dzieci będą w nich mogły uczestniczyć i będziemy prowadzić takie zajęcia oczywiście w oparciu o książkę, będą konkursy, Będą pewnego rodzaju takie elementy interakcji dzieci po wysłuchaniu fragmentu książek, bajek, będą rysowały, będą zgadywały pewnego rodzaju zagadki przygotowane wcześniej przez pracowników Miejskiej Biblioteki. Mam nadzieję, że ten taki krótki, dwugodzinny program, w którym biblioteka w tym roku zaprasza dzieci, będzie się podobał. No i mam nadzieję też, że pogoda będzie nam dopisywała, że będziemy mogli te zajęcia odbywać na świeżym powietrzu.
Tym pakietem zaproszeń kończę dzisiejsze wydanie Telefaktów. Najmłodszym zaś życzę wesołego weekendu i dużo słońca, a szczegóły zaraz w prognozie pogody. Do zobaczenia.
Nowoczesne, profesjonalne, przyjazne dla pacjenta Centrum Skutecznej Rehabilitacji.
Terapia kontuzji i urazów sportowych. FED, terapia skolioz. DIERS, diagnostyka wad postawy. Salus Talent Uro, skuteczna terapia nietrzymania moczu. Konsultacje ortopedyczne i radiologiczne, badanie USG, pełna gama zabiegów fizykalnych, terapia indywidualna. Zapraszamy. Centrum Rehabilitacji Markmed, ulica Kopernika 14, Ostrowiec Świętokrzyski.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy termometry pokażą zaledwie 8 stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością 10 km na godzinę, a ciśnienie to 1019 hektopaskali. Jutro natomiast temperatura 15 stopni Celsjusza, wiatr 21 km na godzinę i ciśnienie 1019 hektopaskali. Warunki biometeorologiczne będą korzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.